Podobno to jest najmocniejszy lager na świecie. Dzień dobry, Kociokwik, piwny głos w waszych domach.
Przed nami Schorschbräu 16%.
Tak, 16% alkoholu. Jest napisane na etykiecie, że to najmocniejszy lager na świecie. Czy jest najmocniejszym lagerem na świecie? No niedawno piliśmy Imperialny Porter Bałtycki z Funky Fluid, który chyba nie był wymrażany, miał 18% alkoholu. No ale to jest bardzo mała ilość, więc na pewno jest to jeden z najmocniejszych lagerów na świecie. Tenże browar zasłynął z wyścigu na najmocniejsze piwo na świecie, kiedy konkurował z szkockim Brewdogiem. No i jeden zrobił 30, to my zrobimy 35, a tak, to my 40, a to my 43. I wyścig skończył się na 57% alkoholu, który tenże browar stworzył. I to jest browar, który nie robi pilsów, nie robi helesów, robi właśnie wyłącznie takie piwa, tam 10-13 alkoholu wymraża, leżakuje w beczkach. No jest to taki projekt bardzo, jak na Niemcy, bardzo ciekawy, bardzo innowacyjny. Co jest ciekawe w tym piwie, że jest warzone zgodnie z bawarskim prawem czystości, ale ze specjalnymi drożdżami. Tak, czyli to nie jest wymrażane. Tutaj jest 16% alkoholu z samej fermentacji, ekstrakt początkowy 32 plato. Nie w kij dmuchał. Dobrze. Zalakowana buteleczka. Zobaczymy, jak to się otwiera. Nie otwiera się.
<laughs>
A!
Puściło.
Jest.
No, ci nie kruszy jakoś strasznie.
Mhm.
Tylko trochę.
Nie, no nic nie wypada.
Jeszcze.
Jeszcze.
Czego się możemy spodziewać po takim piwie?
Na pewno tego, że nie będzie lekkie.
<laughs> Alkohol unosi się w powietrzu, to znaczy już czuć, że to będzie bardzo alkoholowe piwo.
No nie spodziewałbym się niczego innego. No jednak 16% alkoholu.
Mogłoby być dobrze ukryte, nie? <laughs>
Jeżeli byłoby z dużą ilością jakichś dziwnych dodatków, owoców, pewnie tak. No tutaj nie ma takich rzeczy. Co mamy? Wygląda, jakby w ogóle nie było nagazowane.
Mhm.
Nie ma absolutnie żadnej piany.
Jest taki aż mleczny, taka kawa.
Jest mętne.
Mhm. Taki zostawia osad na szkle dziwny.
Mhm.
Nie pachnie źle.
Nie pachnie aż tak alkoholowo.
Nie, właśnie nie. Tylko tak w pierwszej chwili miałam wrażenie, że się uniosło bardzo dużo takiego mocnego alkoholu.
Mhm. No dobra.
Okej, <laughs> są uderzenia.
Tak, jednak czuć trochę.
No.
To jest takie trochę likierowe.
Mhm.
To jest koźlak.
Mhm.
No i to jest koźlak, tylko że to jest taki koźlak, przy którym Doppelbock jest piwem sesyjnym. To jest bardzo owocowy, jest bardzo skórkowo-chlebowy, karmelowy.
Mhm.
No wszystkiego tutaj jest dużo. Wszystkiego jest bardzo intensywne, bardzo wyraźne.
Figi, daktyle.
Tak.
Jest zaskakująco dobre. Jest naprawdę bardzo dobre. Nie, nie spodziewałam się, że to będzie dobre. Myślałam, że to będzie po prostu mocne piwo.
Że tak, nie jest ulepkiem,
Nie jest ulepkiem. Jest tak intensywne niesamowicie.
ale nie, jest dobrze odfermentowane, bo nie ma potężnej dawki cukrów resztkowych. Jest takie... Jak na swoje parametry jest... Nie wiem, czy wytrawne tutaj pasuje.
No jest, że jest kwaśność podwyższona taka, więc może to trochę powoduje, że ono nie jest ulepkiem.
No tak. Mhm.
Natomiast to smakuje jak suszone owoce, które są po prostu przetarte <laughs> i zrobione w płynie jakoś.
Tak. No nie smakuje to jak likier, ono nie jest takie gęsto oblepiające.
No oczywiście przydałoby się trochę gazu, żeby to miało ręce i nogi bardziej.
No tak, bo w smaku nie ma też no nie ma w ogóle gazu. Zero.
Ale to, ile tutaj jest suszonych owoców, no to jest naprawdę bardzo fajne.
To jest taka esencja kompotu, znaczy nie jest wędzone, ale esencja suszu niewędzonego zalana alkoholem.
Mhm. Suszu po prostu.
No bo jednak przez to, że to jest takie intensywne, słodkie, ten alkohol w smaku nie wychodzi w ogóle.
Mhm.
Okej, on grzeje, no bo nie może nie grzać. No nie da się tego ukryć aż tak.
Mhm.
Natomiast w smaku tego nie czuć. Jest naprawdę zaskakujące. Ja się spodziewałem, że to jednak będzie taki trochę ulepek, że będzie bardziej alkoholowe, ale nie, no jest bardzo ładnie ułożone i nie powiem pijalne.
Nie, nie jest pijalne, ale jest smaczne. Moim zdaniem dominują suszone figi i prawie nic nie czuję poza tymi figami. Takie nawet mam gdzieś tam podświadome uczucie, jakbym rozgryzała te pesteczki <laughs> w figach.
Odgryzała główki tym małym, biednym osom.
Małe, biedne osy są tylko w naturze. <laughs>
Sztuczne figi zrobione z plastiku, takie jak w skrzydełko czy nóżka na takiej linii. Nie no wiem, o co chodzi. Hodowlane figi.
Tak, w hodowlanych figach niekoniecznie są osy.
No, najbardziej mi się w tym piwie podoba to, że jest taka potężna intensywność aromatu i no, wąchając spodziewam się, że to będzie likier, że to będzie ulep, że to będzie takie gęste. A ono nie jest takie. Ono jest, no jak na swoje parametry jest po prostu pijalne.
Mhm.
Bo piliśmy nieraz piwa, które mają 30, 30 parę plato nawet. One wszystkie są tak gęste, tak obezwładniające, że nie wiem, czy mam je popić, zagryźć, czy użyć widelca i noża. A tutaj nie, to można pić.
Mhm.
To jest piwo do picia. Jakkolwiek by to nie brzmiało dziwnie. No jest to bardzo fajny twór, eksperyment, nie wiem jak nawet to nazwać. Bardzo ciekawa pozycja. To w ogóle nasza pierwsza styczność z tym browarem, bo jakoś nigdy nie mogłem się przemóc, żeby zapłacić, tam one chodziły, te wymrażane po jakieś 100-200 zł za małą butelkę, to jakoś tak, może nie.
Tak. No i płaciłeś więcej za niektóre piwa.
Zdarzało się.
No. I nawet nie były wymrażane.
Zdarzało się. To prawda. Więc no jeżeli będziecie mieć okazję coś z tego browaru spróbować, to myślę, że warto. To są piwa mocno degustacyjne, więc w parę osób na jakiś panelik jak najbardziej, jak najbardziej warto. I ogromne podziękowania dla Marcina Ostajewskiego, od którego otrzymaliśmy tą oto butelkę na konferencji piwowarskiej. Dziękuję bardzo. Smakowało. Więc oto on, najmocniejszy lager na świecie, być może.
Tak twierdzą oni.
Tak. Ciekawe, jakby zrobił takiego najmocniejszego pilsa. Nie, myślę, że to mogłoby nie działać.
To nie byłoby dobre.
A to zadziałało. Czy mieliście okazję styczności z tym piwem albo z innymi piwami z tego browaru? Może piliście którąś z tych super wymrażanek 40-50%? Jeżeli tak, dajcie znać w komentarzach, jak wam smakowało. A my widzimy się
Za czas jakiś.